Witam, ja jestem Komor, a to jest Torchlight. W dzisiejszym odcinku zaczniemy od kontynuowania questa, którego wzięliśmy w poprzednim odcinku i będziemy przechodzić podziemie niezwiązane fabularnie, jakby z głównym wątkiem gry. Jest ono oddzielne. O, już czekamy, aż się załaduje, jest ładnie i zaczynamy walczyć. Tutaj możemy z ciał stworzyć dwa impy. O, tu złoto. O, tu mamy już trochę rzeczy. Ładnie. Zwoi identyfikacji bardzo dużo widzę. Beczek jeszcze, ale to jeszcze po jaskini. Tutaj ci przeciwnicy nie mają takiego wysokiego jeszcze levela. I walczymy. Jak na razie, jak widzicie, na normalnym poziomie nawet ta gra nie sprawia specjalnych problemów. O, też zauważyłem, mogę pokazać. Ostatnio tak właśnie myślałem, że w porównaniu...
Your pet has departed.
Jezu, nie to kliknąłem co trzeba, no ale dobra. Że w porównaniu do Diablo fajne jest to, że każdy item zajmuje jeden slot, a nie, że trzeba je tam ustawiać. Chociaż to też miało swoją magię, że tak się wyrażę, w grze. O, trzeba przyzwać drugiego impa. Zobacz, a tutaj nie ma przejścia, to przez most lecimy. Do przodu po prostu. O, i trzeba właśnie drugie, ale czemu jest tylko jeden imp?
Your pet has returned.
Tak, tylko że tu to ma być P. O, w ten sposób. I te rzeczy o, oddajemy do naszemu pieskowi. Teraz jeszcze sprawdzimy. Oj, przydałoby się użyć o tego. Tak, coś tutaj ciekawego. Zwiększony przyrost doświadczenia.
One Jolt miedziany pierścień. Nie. To jest. Zamiast tego pierścienia wsadzimy ten nowy. Tutaj. Ładnie. Tu już mamy przeciwnika pierwszego. Kolejny, beczka. No jak widać, no to wszystko już, który, widzę, wiem, że się powtarzam, ale dalej mnie zaskakuje, że jednak może trzeba było wybrać poziom trudny, a nie najłatwiejszy, no, a nie normalny. O. Idziemy. A, tu co nie zauważyłem. Właśnie, trzeba zmienić AC Ward, o, w ten sposób, żeby częściej atakowało tym elektrycznym, tą elektryczną różdżką. A tutaj X. I idziemy. No. Może z tym trolem będzie więcej zabawy trochę. Ale nic nie wyleciało z niego fajnego. Jakieś budki widzę wyleciały. Budki jakieś fajne, 4. Nie, nie opłaca się ich zakładać. Widzę, że na razie nie ma co tych dużych specjalnie ustawiać potionów, no bo nie zdobywam jeszcze ich w grze, tylko na razie zdobywam małe. Co dostałem za broń? O, jakiś pistolecik. Idziemy dalej. O, tutaj już pokonujemy. O, crit wszedł, ładnie. I o, i tu jakiś gold widzę leży i idziemy. Ładnie. Gold, skórzone na ramienniki. Nic specjalnego. I idziemy dalej. Teraz powinniśmy właśnie trafić na już powinna być końcówka dungeona tego i zaraz powinny się pojawić stworki trochę cięższe do pokonania. Aha, tam są moje impy. Już coś mi brakowało. Bardzo przydatne są te przyzywane zwierzątka.
Skórzany pancerz. Beczka, zobaczymy. O, tutaj widzę już przeciwnika. Może 5, 4, tarcza, wzmocnienie. I się pobijemy. O, ładnie. Ładnie, ładnie. Tutaj czy gdzieś dalej będziemy szli tędy? A nie. Tutaj widzę beczkę jeszcze. Coś z niej wypadnie? Nie. To się wracamy, tylko zobaczymy, co to za fajne, co to za naramienniki wypadły. Nie potrzebujemy takich, takiego czegoś też nie. To, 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 to. O, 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 nie. To, to, to. Oj, co to za różdżka? A to plugawy, to nie. I możemy naszego towarzysza znowu wysłać, żeby...
Your pet has departed.
Oj, tutaj widzę coś jeszcze jedno. Plus 2 do many. O, ładnie. I mamy tutaj kolejnego. Włączamy doładowanie żywiołów i bijemy się. O, widzę dwupoziomowy dungeon. Dobra. Sprawdzimy, co tu fajnego wypadło. To zdjęliśmy, to nie dla nas. Zwiększona ilość znajdowanego złota.
Your pet has returned.
Do odporności na trucizny. Taki miedziany pierścień idzie tu. To idzie tu. To idzie do wysłania do naszego stworka. Teraz sobie tu podbijemy jeden. Tak. Dodaję obrażenia, siły. To wbijamy w magię. Wiedzę. Jeszcze nie możemy z tego korzystać. To tutaj wiedza. Tutaj co to dodaje? Twoje usługi w pełni odbitych, a nie. To nie. Plus 8 obrażeń towarzysza i sług, zmniejszony czas podróży. To wbijemy sobie to. I idziemy na dół. Kurde, przepraszam. Przez przypadek kliknąłem. Takie bieganie. W jedną i w drugą stronę. O, i lecimy dalej.
Już. Lecimy, lecimy. Zobaczymy najpierw tędy. O, to jest tu, czy tam dalej będziemy szli, czy to już się kończy. Aha, bo my jesteśmy znowu na górze. No dopiero nas wczytało do góry. Jezu, ale ze mnie. Zmuł, fejlowanie takie. W niezbyt dobrym stylu. O, jest. Okej, i lecimy dalej. I walkę. No, tam dwa stworki fajne się trafiły. Może i tu będą jakieś fajne stworki, które wydropią nam fajne itemki. O, mamy
You have completed.
itemek, po który tu w ogóle przyszliśmy. Aha, bo tu jeszcze te. O, i drugi. Nie zauważyłem, że impy nam się spsuły. O, eliksir many. Jest popielaty pierś. Aha, bo my nie mamy elektrycznego. O, ale pomyliłem się. Teraz dopiero pomyślałem, że po co ja zmieniałem kolejnością, jak i tak nie mamy elektrycznej różdżki. Dobra, idziemy tutaj. Wezwaliśmy, bo nam się zbugował. Ładnie zabiliśmy skórzane. Co to jest? Skórzane płytki. 6. No, może w sumie być. To też. To tu. Okej, to idzie. To idzie do towarzysza. Co tu dostaliśmy ciekawego? A, to niepotrzebne. To też nie. Beczka. Beczka. Beczka.
Tutaj beczka. No, traf. Jest. Oj, widzę, że już koniec tego dungeona, ale jeszcze ostatni stworek do pokonania. Łuk jakiś. Tak będzie szybciej niż biegać po sklepikarzach.
Your pet has departed.
I zwracamy questa.
Fame has increased.
Mamy kolejny punkt. Podwyższyć tarczę. Podwyższyć poziom tarczy. To jest biegłość posługiwania się mieczami, toporami, buławami i broniami drzewcowymi. Biegłość przede wszystkim. No może to obniżymy wymagania pancerza. Zobaczymy jeszcze gościa. To nie ten. To ta babka. Czy nie ma jakichś fajnych różdżek? Mroźny pręcik. Ale to już staw. Wand. Ale mamy za niski level jeszcze, no. Tu możemy podejść. Spróbować zenchantować. Co dodało?
Fortune smiles on you.
70 plus 4 electrical damage. A to idzie się też na handel. I wracamy. Oj, przepraszam, ten przycisk. I wracamy do podziemi głównych. Przenieś się. <clears throat> No i idziemy na dół, kontynuować naszą podróż przez kopalnię pod Torchlight.
The miners chip their way down through the rock, unaware of the tombs below. When they finally break through, I hope they are wise enough to flee, collapsing their tunnels behind them. This vault was rightly sealed. It was an experiment as ill-fated as my own. Their ancestors are animated not with life, but with the same dark energy that flows through the ember veins. Separating out the vileness is impossible. Immortality lies forever beyond our reach. I was a fool to think otherwise.
Otherwise.
Jak widzimy, ludzie od zawsze szukali metody na nieśmiertelność według tego gościa, który opowiada, tego Alrika. Myślę, że na tym dzisiejszy odcinek zakończymy. Proszę o łapkowanie, komentowanie, jak się spodoba, możesz zasubskrybować mój kanał. Ja jestem Komor, to był Torchlight. Do widzenia, do zobaczenia.